Witam Was serdecznie. Lecimy dzisiaj z kolejnym odcineczkiem ze Squad Busters. Ja w końcu wyleczyłem się troszeczkę, powiedzmy, z alergii, ale co Was to interesuje, przechodzimy do Squad Busters. Będzie pierwszy reset ligi drużynowej, więc jeżeli macie level 90, jesteście w lidze, to zostanie to wszystko zresetowane, ponieważ dochodzi nowy świat i nadal zostaniecie na 90 levelze, ale teraz, żeby wejść do ligi, trzeba będzie mieć 120 level i to wszystko będzie 1 lipca o godzinie 7 UTC, czyli to w Polsce powinno być, u mnie w Anglii jest to 8, około 9 w Polsce, jakoś tak. Więc i osoby, które do poniedziałku dojdą do ligi lub są w lidze, czyli zdobędą ten 90 poziom, dostaną taki skin Kimono Witch, więc myślę, że można sobie pograć. Ja dopiero jestem na 57, miałem troszeczkę przerwy, nie gram jakoś tak systematycznie w Squad Busters, ale chcę do tego przysiąść. Dodatkowo trzech najlepszych graczy w globalnej tabeli liderów otrzymają za pierwsze 300 tysięcy monet, za drugie 200 tysięcy i za trzecie 100. Nagrody będą dostępne w Twoim sklepie przez 30 dni. No i tutaj w ogóle podlinkuję Wam ten artykuł, on jest po angielsku, ja sobie po polsku tutaj przetłumaczyłem, jeżeli Was to interesuje. I tutaj jeszcze piszą, że dostali wiele opinii, że obecny system nagród nie mają systemu nagród powiązanego z trofeami. Zdecydowanie pracujemy nad tym, aby w przyszłości uczynić go bardziej ekscytującym. No wiadomo, gra dopiero wystartowała, gra się rozwija, tutaj wiele rzeczy się zmienia. No i będziemy przyglądać się temu bacznie. Dobra, ale teraz przejdźmy do Squadbuster. Hello, witam na nowej scenie. Mamy lodowy świat wchodzi. Tutaj możemy sobie zbierać te Ice Spirity. Ja nie do końca doczytałem, czy ten lodowy świat już jest dostępny, bo przed chwilą miałem jedną walkę na lodowym świecie i wygląda dosyć fajnie. No dobra, ale żeby nie było, zagramy sobie, muszę zebrać jeszcze 3 Ice Spirity i będę miał skrzynię. Mam nadzieję, że mi się uda. Dobra, tutaj skrzynię wymarnowałem, ale sobie dokupię skrzynię i trzymajcie kciuki. <clears throat> Może się uda. Kurde, jest straszny upał w UK. Napiszcie, jak tam u was. O, lubię z tymi goblinkami, z tymi... Dobra. Strzelaj. Dobrze. Mam, zaraz będziemy Ice Spirity. W ogóle fajnie, że <laughs> dziwne takie trochę Ice Spirity na tej... Dobra, o, teraz będzie dwóch. A tam są Ice Spirity, zaraz będziemy je tam... To mi się jeszcze... Tam. O, biorę i teraz chyba będzie Ice Spiritka. Bierzemy tutaj je. Muszę 3 upolować. Poluj tego.
Tam. Potrzebuję jeszcze. Czekajcie, biorę. Dobra. Troszeczkę będzie łatwiej. Goblina tam. Kurczę, dobra, bierzcie go. Dobra, będzie fuzja elegancko. Skrzynię. Bierzemy kolejnego kolta. To będzie się elegancko strzelało do tych goblinów. O Jesse, elegancko. To działko będzie mi tutaj pomagało. Pięknie. Dobra, jest skrzynia. Bierzemy kolejnego. Dobra, chyba mam 3 Ice Spirity zebrane. Dobra, jest skrzynia. Bierzemy El Primo. Elegancko. Dynamike'a. Troszeczkę się tutaj powiadomienia, dobra. Tutaj zacząć działać trochę mocniej zaraz. Dobra, dobra, trochę tam stracę. Nic.
2 minutes left.
Tutaj brakuje mi trochę do skrzyni. Co tyle powiadomień? Co tyle powiadomień? Ja tu nagrywam. To jest skrzynia. Medyk, kurczę. Się zamyśliłem z tymi powiadomieniami.
7 players remaining.
Tutaj to działko mi ładnie. Dobra, jest Ice Spirit. Dynamike, dobra, tutaj troszeczkę. Tutaj to. Tam bombą. No i mnie też. Kurde, co tyle powiadomień. Dynamike, będzie fuzja.
Fusion.
Troszeczkę skrzynię powinny być, dobra. Leczenie. Dobra, trzeba do środka chyba zejść trochę, co?
Final stretch.
O.
Witch. Gem mine open.
Ja to wygram? Nie. Trzeba uciekać. Dobra, przydałoby mi się zbierać trochę tych goblinów. O, dobra. To jest skrzynia. Hog Rider. Debelem. Działko tutaj. Co tyle powiadomień? To się tam nie może doczekać. Ja tutaj nagrywam. Kurdebele. Tutaj chodź.
To by się jeszcze, dobra, jest kolejny. Niewiele do skrzyni. Ale będę szósty niestety. Trzeba by tutaj kogoś... Szósty, niestety. Dobra, niestety, ale mam te chyba spiryty i będę mógł skrzynię otworzyć. Oczywiście tą szansę sobie zachowam. Będę musiał golda stracić, ale wolę tą szansę sobie tutaj zachować. Rzadka, duża. 6 Dynamite'ów. O, Dynamite'a możemy dalej rozwijać. Dobra, ale chyba jest skrzynia do odebrania. Otwieramy skrzynię. Epicka, ale nie jakaś mega duża. Dobra, 4 healerki i będziemy za chwilę sobie będę grał na kolejne skrzynie. O, tu jeszcze healerkę mogę podnieść. No i to by było tyle. Pamiętajcie, do 1 lipca, jeżeli dojdziecie do tej ligi oddziałów, czyli 90 levelu, należy wam się darmowy skin. Życzę wam powodzenia. Ja raczej pracuję, więc nie uda mi się dojść, ale zobaczymy. Może będzie tak nudno w pracy, że sobie pogram. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.